Siemaneczko, siemaneczko, dzisiaj będzie trochę później, bo nie zdążyłem się ogarnąć, ale witam wszystkich serdecznie z tej strony Sniki, witam was w kolejnym arenkowaniu, zostawcie łapkę w górę, bawcie się dobrze i oczywiście czekamy powoli na spokojnie na prawdziwą early accessową wersję, żeby sobie te arenki pograć lepiej i fajniej. Nie wnikałem głębiej w tę grę, więc nie miałem czasu. I nawet Endless Legend 2, które nagrywam, super giera, też nie miałem ostatnio czasu, ale polecam serdecznie, wpadajcie, oglądajcie, grajcie. Endless Legend jest super grą, superową, naprawdę fajną, lepszą od Civki według mnie na ten moment, na pewno od siódemkę nie grałem, ale tak anyway, łapeczka w górę, bawcie się dobrze, dajcie znać, jak wam tam idzie granie w Olden Era, którzy mają dostęp do wersji testowych, więc sobie grają, a my sobie zagramy arenkę. Postaram się dzisiaj nagrać od razu dwa odcinki, żeby za na tydzień było, bo już za tydzień na pewno nie będę miał czasu. Zresztą ogólnie ja bym się zorganizował, może bym miał, ale to też wymaga, znaczy ja lubię nagrywać, tak? Lubię sobie nagrywać, w szczególności nie za dużo, ale też nie za mało. Czyli jak teraz miałem taki przestój, no to trochę się czułem trochę bardziej zmęczony tym, że tego nie robiłem, a jak gram za dużo, to też czasem się męczę, bo też dużo mówienia i w pracy, i tutaj. Zresztą w okresie jesiennym mam nos przytkany, plus mam inne, więc to trochę mnie kosztuje. No to cóż, lecimy sobie z tematem, co my tutaj mamy za bohaterów. Dobra, wziąłem sobie przez przypadek przyrost hydr zwiększony. Nie no, chcę cofnąć. No i wywaliło mnie, no la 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 la. Dobra, na spokojnie, szybka giereczka. Ostatnio przegraliśmy, co było bardzo ciekawe, ale łapeczki podbijajcie te rzeczy. Mistrzowskiego wcześniejszego startu, okej. Mistrzowskiej rozpaczy. Przyrost kawalerzystów, może mistrzowska rozpacz, Laura. Magiczny Hirek, no spróbujmy. Na pewno widzę tu pewne fajne rzeczy, jakbym sobie pograł też mapkę, to może byłoby fajnie. Wiem, że kiedyś będzie jakaś taka platforma online stworzona przez takiego bardzo do grania streamów, przez tam, jakby powiedzieć, znajomego, no to jak to będzie, to będę mógł sobie tam może streamy porobię tak dla testów, mam nadzieję, że też będzie można je reploadować na YouTube'a i sobie wtedy pewne rzeczy zobaczymy jak to będzie, no ale no i wtedy może sobie bardziej coś pogramy, ale to jeszcze pieśń przyszłości, bo to wszystko życie dorosłe jest bardzo skomplikowane. Dobra, gramy magiem, nekromantą dokładnie gramy. Okej, nekromancję mamy, no i fajnie wygląda, akurat tu tak w miarę w porządku. Mistrzowska magia rozpaczy, zaawansowany talent magiczny, nie wiem, czy to się będzie skalować. Szczęście, możemy sobie szczęście rzucić. Dajmy od magii bardziej.
A po prostu same obrażenia. Koszt zaklęć zwiększa, jak najbardziej sobie weźmiemy, bo jeżeli idziemy w magię, to może się przydać, może. Awatara nie chcemy do końca. Okej, chcemy tutaj. Okej, heroiczny traf zadaje 20 punktów obrażeń, dobra. Tylko ty nie masz jakby tego mistrzowskiej rozpaczy. Nawet nie wiem, gdzie do końca ona jest. Gdzie ona jest, no ale szukajmy. Dobra, ofensywnie. To mi się wydaje, że w magii zmierzchu będzie. Więc sobie zróbmy magię zmierzchu. No ma to logikę, tak? Taki kamuflaż, synergia jak najbardziej. Natarcie było z boostem pod tą umiejkę jedną, którą możemy sobie zwiększyć obrażenia jak najbardziej, tylko muszę mieć umiejętność natarcie. No i dobra. Ale umiejętność nie. No dobrze, dobrze, to jest zaawansowane. To trochę na nazewnictwo mi się trochę myli. Mi się wydaje, że łucznictwo możemy sobie zrobić. Zaawansowania magia bitewna, może mi się to przydać, wbrew pozorom. Może mi się to przydać. Każdym razem rzucę walce ataku do końca, okej, że zostaje w razie czego atak. No, to jest taki bardzo ofensywny mag, dziwny ten nekromanta trochę wyszedł. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie mamy tak, potęgę czarodzieja, zestawik. Obie rzeczy są bardzo, bardzo spoko. Mogę sobie do końca zobaczyć. Sobie klikłem, dobra, już klikłem to, to już będzie to. Okej, 3 mocy i 3 wiedzy. Czekajcie, no weźmiemy sobie to. +1 do mocy za 5 chwarzy braków razy 2 łachmany. Taki, no zwykły sobie wezmę, bo jakby zbroja i nakrycie może mi wpaść lepsze, żebym sobie nie zblokował oczywiście. Okej, mamy tutaj do zestawu, no to oczywiście to sobie wezmę. To jest bardzo dobre. O! 8 mocy zaklęć, no to jest to, co trzeba, moi drodzy. To jest realnie to, co nam trzeba. Tą sobie weźmiemy tutaj tunikę. Czy ta bardzo smoczego skrzydła.
No to jakby nie mogę się zdublować. Okej, no jakby zignorowanie 30% obrony magicznej to jest <laughs> bardzo spoko sprawa. Plus 8 ataku, moi drodzy. Wbrew pozorom może być to fajną opcją. Miałem mało obrony, ale dużo mocy i dużo tego, więc może to fajnie współgrać, tak? Uważam, że jeżeli wyjdzie kiedyś wersja Early Access, będą rankedy, będzie można sobie grać to rankedy, to naprawdę te rankedy mogą być fajne, bo samo to budowanie jest bardzo na swój sposób przyjemne, tak? Tylko te walki muszą być dłuższe, może to levelowanie trochę inne, ale uważam, że od czasu do czasu takie pyknięcie właśnie, żeby pograć arenkowanie, czy zrobić jakiś mały turniejek, no to będzie coś ciekawego, tak? Ja dawno czegoś takiego nie robiłem, na razie nie mam na to pomysłu i chęci czasu. No ale może kiedyś odzyskamy tutaj tempo dzięki waszemu wsparciu i tutaj aktywności, może czasem się coś uda zrobić. Jestem trochę samodzielnym strzelcem, pojedynczym strzelcem, zdaję sobie z tego sprawę. A wezmę sobie to przyzwanie, jakby to jest magii zmierzchu, bardzo mocne. Okej. Patrzcie, rzucamy wrażliwość, a potem rzucamy magię. Dobra, spoko sprawa. Magia zmierzchu, spowolnienie. Możemy spróbować sen. Śmiertelny nie może zyskiwać zdrowia, okej. Dobra, jakieś spowolnienie. No ja by nie mam dużej siły. Trochę to sobie weźmiemy. Szał, spoko. No, szał jak najbardziej bym sobie wziął. Dobra. Okej, co potrzebujemy? Infiltrator możesz... Okej. Okej, możesz sobie zwinąć. Masz tutaj coś takiego jak... Nieumarły jesteś. Ile ty masz życia? Potrzebujemy sporo życia sobie zrobić, szarańcza. A weźmiemy tą zjawę, jeszcze nią nie grałem tak naprawdę. To jest jakiś strzelak, a tak wręcz. Punkty skupienia, przyzwanie nieumarłych. No weźmiemy sobie tego tresera, o nieumarłego sobie weźmiemy, potestujemy. Wampir uczony. Okej, atak o długim latem, wampiryzm.
Okej, możemy sobie, ale no to jakiś feniksik jest. Ciekawy, 10 sztuk, anioł. Anioł jest spoko, bo strzela. I wbrew pozorom może mi się przydać takowy strzelacz. Kolejna zmora, tak wręcz. No mało strzelaków, chciałem trochę więcej. Ty masz 15 życia i 5 obrony. Bo że ty masz 0 obrony, to ta zjawa jest taka sobie. Dobra, wezmę tego piewca takiej ciekawości. Kolejnego handlarza śmierci weźmiemy czy nie? No, strzelimy sobie, potrzebujemy mieć kim strzelać, bo mamy dużo obrażeń, no to warto skorzystać. O, moi drodzy, dużo szkieletów. Bieremy szkieletów, szkieleciorki bierzemy sobie, bo czemuż by nie. Ona jest super. Okej, zmniejszanie obrony przeciwnikowi, to będę mógł sobie to zrobić. Dobra. 4 mocy, 4 wiedzy, trochę wiedzy jeszcze potrzebujemy. No i tak jest Herek, tak jest Herek, tak będziemy grać. Dobra, niepotrzebnie podnoszę. Ale 27 sił czarów może być ciekawie. Dobra, ostatnio przegrałem, więc teraz, żeby się nie skompromitować, to też nie powinienem przegrać, tak? Byłoby dobrze nie przegrać. Okej, nie mamy jaką taktykę tutaj, wiadomo, animacji i tak dalej, to jest trochę drażniące. No ty nie strzelasz jakby, więc co możesz stać tutaj? Przytankować? Dobra. Jakieś osłabienie dostałem. Dobra, bardzo mocne obrażenia, ale <laughs> o, panie, ja go przyjemnie skontrowałem, co on tam ma? Atak wręcz. Atak wręcz. Jakichś strzelaków ma, żebym, wiecie, mógł jak w razie czego się... W razie czego im pozbyć. Wszyscy ataki wręcz. 516 obrażeń. No bo jest dość na pełnej strzale, no to powiem wam, że to jest dobry deal tak naprawdę, tylko się... A bo w sumie to te wręcz go podobijają trochę, dobra. Okej, mamy, moi drodzy, magię i zobaczmy, co my tutaj mamy. Mistrzowska rozpacz. O! Wkłada klątwy. 400, moi drodzy, obrażeń. A jakiś szał ile to robi? Szał byłby spoko. To jest popieprzona jednostka. Łocie, panie, 792 obrażeń co tura. Mogę rzucić drugi raz, więc...
Mogę przecież zrobić, mam tą umiejętność przecież. Więc... A czemu mi to nie działa? Przecież mam takową zdolność, ale chyba nie mogę w tej rundzie już tego zrobić. Coś mi tutaj nie działa. Dobra, na razie strzelmy sobie. To jest dość szybki. Dobra. Nie wiem, czy to było warte. Gdzie jest ta zdolność? Przecież specjalnie sobie wziąłem, czekajcie. Nie mogę tutaj wejść w bohatera? Report sobie zobaczyć. To jest jakby ten. Coś mi tu nie gra, jakby powinienem móc sobie zrobić. Specjalnie sobie wziąłem tą zdolność podwójnego rzucania. Żeby sobie rzucić czar. No coś tu nie gra, no dobra. Dobra, idę go bić, bo co mam nie bić? Okej, jak najbardziej. Don't wait. Nie za bardzo rozumiem, dobra. Bijmy go, fajnie, pozbyłem się go trochę. No mogę sobie strzelić. Zmniejszasz obronę przeciwnikowi, tak? Tego jest dość dużo, on jest dość twardy, to tego mogę trochę sklepać. Okej, jakiś troglodyta idzie. Będziemy dalej sobie tam bić. No nie mogę rzucić, no jakby coś tu mi... Mogę szczęśliwy, heroiczny traf zrobić. Wybrane stworzenie zadaje więcej obrażeń. Dobra, na ten moment potrzebuję do tego tam z tyłu pobijać. Taki był cel. No dużo mam ataku, bo mam takie też taktykę, nie? No, na razie nie mam jeszcze tego. Mogę ten szczęśliwy traf też zrobić. Bardzo ładnie. Dalej nie mogę rzucać. No dobra, na razie wait sobie damy. Okej, no dobra, on teraz będzie w miarę we mnie próbował wejść. Ja się muszę w miarę zostawić. Teleporty, ruch do przodu. Co, ona jest odporna na te?
Nie no dobra, dostała obrażenia. Ona jest popieprzona. Ona jest popieprzona, ale czekajcie. No. To jest popieprzona, moi drodzy, jednostka. Naprawdę popieprzona. Ściąga na hita ci, jakby nam rzeczy ściąga. Okej. Mogę przyzwać jednostkę. Mogę znowu rozpacz zrobić. Wrażliwość, szał. Mogłem sobie im szał rzucić, niech się sobą w sumie zajmą. Dobra, jakby to nie narobiło mi na wiele, ale nie mogę drugi raz rzucić. To co z tą umiejętnością jest nie tak, albo jestem głupi, ale czemu nie mogę jej aktywować, jakby... Czy ja sobie coś źle popatrzyłem, czy coś? Dobra, tak naprawdę to muszę bić, bo to jest popieprzone. A to ten szał tylko zadziałał raz? No nie nadziałał za dużo. Wkłada klątwę. Uuu, no to wiele przede mną nauki, powiem wam szczerze. Dobra, jakby tego sprzątnę, no to przynajmniej będę mógł strzelić sobie. No nie tak miało być. A mi źle poszedł, no dobra. Dobra, na razie na spokojnie, widzę ten dochodzi, ten jest nieprzyjemny, to go zbiję, no jakby... Nie wiem za bardzo, powiem móc drugi czar rzucić, jakby tego trochę nie rozumiem. Sobie sam zaszkodziłem idąc tutaj. O kurwy syn dobrze bije, nie powiem, że nie. Nie powiem, że nie, trochę zabolało. 8, 10. Dobra.
Dobra, z 5. Dobra, coś tam zadało obrażeń, okej. Ty sobie strzelisz na pełnej, więc ładnie go będziesz mógł załatwić. 210, tak naprawdę realnie to jakbym umiał zrobić tą zdolność, że sobie robię drugi raz. Mogę sobie przyzwać i zobaczyć, ile ich będzie, czy to jest warte zachodu. Jednostka. No ona jest jakby dość... Ona jest strzelającą jednostką. No to tak słabo ją postawiłem w sumie. Zapomniałem o tym, widzicie, jak tak to jest, jak się rzadko gra. Dobra, bo ty teraz masz ruch. Potem ty masz ruch. Ten jest groźny, no chciałbym drugi raz rzucić, ale coś nie potrafię, jakby... Coś nie umiem. Dobra, tak naprawdę to ten strasznie dużo bił. Trzeba go trochę posłabiać. No bo ty jesteś twardy, toś postoisz, nie? Przynajmniej go sobie sprzątnę w tym momencie. Szczęśliwy traf mogę jeszcze zużyć sobie, osłabić to coś, bo to jest popieprzone. Zabić sobie to. Fajnie. Okej. No trochę zepsułem, że się tak nie odsunąłem. No ale mogę iść tu. Ale to jakby mi niewiele da, tak szczerze powiedziawszy. No tak trochę słaba ona jest, no jakbym gdzieś tam ją ustawił, no to nie jest taka najgorzej, no spadająca gwiazda, muszę mieć to skupienie, nie? Potem mam ruch tobą, to jakbym tego sprzątnął. Tam się cofniemy po prostu, o. No wiem, że mi odda sporo, ale po to on też miał być, żeby mi tutaj stankować trochę. Ale nie miałeś się przesuwać. Ależ ty jesteś, może jakbym tu coś kiknął. Okej, dostałem kulą ognia, no ale to nic strasznego, jakby dla mnie no ta mistrzowska rozpacz to jest coś pięknego, nie? Chyba jesteś odporny. Ty jesteś konstruktem? No nie mogę na ciebie rzucić, no to szkoda. No nie mogę. Dobra, no trudno się mówi. No bez sensu, no bo to przecież przyzwiesz to samo. Ciekawe, czy jak rzucę drugi raz. Ciekawe, czy się pojawi. W sumie jestem ciekawy. A nie, bez problemu.
Dobra, jakby on se rzucił jakiś... Nie można go namierzyć. No, ciekawe. No ale okej, no on mi w sumie niewiele robi, no. Znaczy coś tam bije, nie, ale... O, przeżyło. A okej, dobra, sam się zabiłem. Dobra, sam się prawie zabiłem, spoko. Może tak być. Nie mogę go namierzać żadnymi czarami. Dobra, po prostu biję na tyle dużo, się nie muszę przejmować. Ale no, powiedzmy sobie szczerze, brakowało mi jakichś obrażeń, tak jakby ta rozpacz spoko, tylko nie narzucałem, trochę przekombinowałem z pewnymi już, ale przynajmniej wygrałem, nie to co ostatnim razem, tak? Więc wygrałem, więc spoko, nie wyszło najgorzej, pewne mechaniki coraz bardziej poznaję, myślę, że tutaj byłoby naprawdę wiele różnych mechanik, ale czekajmy, aż już wyjdzie Early Access, będzie można sobie pograć naprawdę rankedową, można z jakimiś emocjami. Wiem, że na razie wielu z was to nie fancy, to nie cieszy, ale mnie trochę też nie cieszy. Znaczy, rzadko gram, więc spoko, ale bym częściej grał, to by mi się znudziło. Ale fajnie jakby tak już grać gry rankingowe. I sobie, wiecie, klikać co nieco więcej, tak? Co nieco więcej, żeby coś się działo. Pewnie wielu z was wolałoby Heroesa 5 arenkowanie, sobie zobaczyć, czy coś takiego. No ale, że tak powiem, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Więc trzymajcie się ciepło, zostawcie łapkę w górę, bawcie się dobrze, do zobaczenia za tydzień. Sorry, że dzisiaj trochę później, ale mam nadzieję, że się nie obraziliście z tego powodu. Trzymajcie się ciepło, życzę wam miłego tygodnia, miłego wieczoru i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!